Arnold w swoich zeznaniach wspominał ją jako szczupłą brunetkę w wieku około trzydziestu lat. Jego uwagę zwrócił jej specyficzny wschodni akcent i śpiewny sposób mówienia. Kobieta wyjaśniła mu, że to dlatego, iż pochodzi z Wołynia. Więcej Arnold nie próbował się o niej dowiedzieć. Nie pytałem się jej o imię, względnie nazwisko. W ogóle nie przedstawialiśmy się sobie. I dlatego nie jest mi wiadomo, gdzie mieszkała i gdzie pracowała. W trakcie rozmowy kobieta zaproponowała mi wyjście z lokalu i zrozumiałem to jako propozycję udania się na spacer. Powiedziałem jej, że najlepiej, jeżeli udamy się do mnie, do mieszkania, gdyż z rozmowy z nią wynikało, że ma zamiar spędzić wieczór w moim towarzystwie.
Często do pierwszego zabójstwa seksualnego dochodzi no, w sytuacji, kiedy celem nie jest jeszcze pozbawienie życia, ale gwałt na przykład, prawda? Odbycie stosunku seksualnego. I nagle się okazuje, że w tej sytuacji przeżywam coś, czego dotychczas nie miałem możliwości doświadczyć.
Po dotarciu do mieszkania okazało się, że Arnold nie do końca dobrze zrozumiał intencje nowej znajomej. Kiedy za pozostanie na noc zażądała pięćset złotych, wpadł w szał. Doszło do szamotaniny. Chcąc uciszyć krzyczącą kobietę, po prostu rzucił się na nią i silnym chwytem przytrzymał, dopóki nie przestała się ruszać.
Nie zawsze śmierć ofiary klas- klasycznego przestępstwa seksualnego jest czymś, do czego sprawca od początku zmierzał.
W czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Katowice żyły opowieściami o zatrzymanym właśnie przez milicję okrutnym czterokrotnym zabójcy prostytutek, którego ofiary znaleziono w stanie rozkładu w mieszkaniu na poddaszu w centrum miasta. Zbrodnie Bogdana Arnolda wstrząsnęły spokojnymi na co dzień Katowicami.
W latach sześćdziesiątych Katowice były jeszcze bardziej smutnym miastem niż są nim dzisiaj. Nie były nawet ośrodkiem uniwersyteckim, chociaż były tutaj wyższe uczelnie. Wiele ikonicznych miejsc z tamtego czasu dzisiaj budziłoby śmiech. Hotel Katowice, który wtedy wydawał się kosmosem, rondo, które się wydawało szczytem nowoczesności, dzisiaj oczywiście nikogo nie bawią. A przede wszystkim było to miasto takie jak gdyby nie do miasto. Anonimowość, czyli klasyczna cecha wielkiego miasta, miała tutaj zupełnie inny wymiar, bo w gruncie rzeczy można było mówić, że Katowice były takim miastem, które zostało zdominowane przez wieś. Nie tylko dlatego, że trafiali tutaj ludzie z bardzo różnych stron naszego kraju, żeby pracować, zwykle wykonując proste prace najcięższe w kopalniach, ale dlatego, że było to zbiorowisko. Było to miasto szare, burę, prawie dzisiaj już nie do wyobrażenia, ponieważ kamienice, które niekiedy cieszą oko, czy dzisiaj mogą cieszyć jeszcze czyjeś oko, wtedy malowane były tylko z okazji pierwszego maja i być może tylko wiosną Katowice przypominały w ogóle jakieś miasto. Szaro, bura mieścina, zaludniona przez ludzi, którzy nie znają się i być może dlatego patrzą na siebie raczej podejrzliwie.
To była wtedy naówczas, to dzielnica była spokojna i dobra, ale mieszane to towarzystwo było, mieszane. I inteligencja, i robotnicy, i, no ale takich specjalnie jakichś elementów to ja nie pamiętam, żeby tu takie jacyś oprychowie mieszkali w tym moim zasięgu.
To była kamienica, w której zamieszkiwała tak zwana inteligencja, czyli nikt nikomu nie zaglądał, jak to mówią, w garki. Więc każdy tolerował sposób bycia drugiego, ażeby mu po prostu nie, nie być natrętem. Tak samo było i z Arnoldem. Dopiero zaczęły się problemy z Arnoldem, jak zaczęły tutaj przychodzić przeważnie kobiety i one do, dobijały się do jego mieszkania. I on ich nie wpuszczał, no ale nie wiadomo było dlaczego, myśmy się też nie wypytywali. Jego życie, jego sposób na życie.
Powodem, dla którego Arnold nie chciał gości na swoim poddaszu, było ciało zamordowanej w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku prostytutki. Do morderstwa według zeznań Arnolda doszło przypadkowo. Ale to, co zabójca zrobił z ciałem zamordowanej kobiety, było już przemyślanym działaniem.
Zastanawiałem się, co z nią zrobić. Przeniosłem ją do drugiego pomieszczenia i włożyłem zwłoki do wanny, która jest właściwie skrzynią drewnianą obitą wewnątrz blachą. Po powrocie do domu, po pięciu dniach przebywania poza domem, kupiłem w międzyczasie chlorku, razem osiem pudełek w sklepie chemicznym w Katowicach i zacząłem skraplać zwłoki przy użyciu wspomnianego chloru. Chciałem w ten sposób przyspieszyć proces rozkładu znajdujących się w mieszkaniu zwłok. Ponieważ to nie dawało spodziewanego rezultatu, zdecydowałem się na palenie niektórych części zwłok.
Czy ja wiem, to był człowiek, przecież pochodził z dobrej rodziny, pochodził z rodziny Arnoldów, współwłaścicieli wytwórni fortepianów. Ten ojciec, jak go widziałam na tej rozprawie, to był oczywiście załamany, ale to był inteligent, więc ten chłop, on zeznawał, że ten chłopak od dziecka zdradzał skłonności sadystyczne. Nie chciał się uczyć, był tylko elektrykiem, więc nie studiował. Ożenił się podobno, ale takie to są plotki, zaznaczam, to nie jest oparte na faktach, że pierwszą żonę zamordował i tam w miejscu po, e, zamieszkania gdzieś ją w piwnicy pogrzebał. Bo jak tu był, to owszem, też się ożenił, przyprowadził żonę, ale ta żona jego była tylko parę miesięcy z nim i bez słowa zapakowała się i odeszła.
W momencie zatrzymania Bogdan Arnold miał trzydzieści cztery lata. Jego biografia to na pozór życiorys przeciętnego Polaka. Wychowany w Legnicy, absolwent szkoły zawodowej, przyjechał na Śląsk za chlebem. Nie miał nigdy specjalnych problemów w nawiązywaniu kontaktów z kobietami, bo aż trzykrotnie był żonaty. Ale każde z tych małżeństw skończyło się rozwodem. Arnold miał dwóch synów, z którymi nie utrzymywał jednak bliższych kontaktów. Żył samotnie. Pracował jako elektromonter, a wolne chwile spędzał w katowickich barach. Nieudane małżeństwa to dowód, że Arnold nie był w stanie stworzyć głębszej więzi z kobietami. Ale kobiety były mu potrzebne. Nie w sensie partnerstwa, lecz w celu zaspokojenia swoich fizjologicznych potrzeb.
Fakt, iż jest duże prawdopodobieństwo właśnie seksualnej motywacji, jest zazwyczaj nadzwyczaj yy, poważnym, alarmującą informacją, bo z tej informacji wynika najczęściej to, że będziemy mieć za chwilę następne po, podobne działania.
Do kolejnego zabójstwa doszło pięć miesięcy po pierwszym. Schemat działania był podobny. Kobietę, której tożsamości w trakcie śledztwa nie udało się ustalić, Arnold również poznał w barze, a potem zaprosił do swojego mieszkania. Sprawiał wrażenie gościnnego. Przygotował kanapki, częstował alkoholem. Zabił ją, gdy przypadkiem odkryła zwłoki swojej poprzedniczki.
Albo dochodzi do zejścia śmiertelnego ofiary na skutek brutalności sprawcy, który pierwotnie nie zakładał, że będzie miał satysfakcję z tego, że, że tę kobietę zabije na przykład w czasie aktu seksualnego, albo też dochodzi do zejścia śmiertelnego już na skutek działań podjętych przez sprawcę w trakcie bądź bezpośrednio po akcie seksualnym, bądź jego ekwiwalencie, po to, żeby pozbyć się potencjalnego świadka. Zaobserwowano, że ta, ten rytm działania zabójców seryjnych się, że tak powiem, zmienia poprzez to, że poszczególne odstępy się skracają.
Niedługo później, w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, Bogdan Arnold zabił znów. Tym razem ofiarę, także prostytutkę, poznał na ulicy. Kiedy zaczepiła go słowami „Pójdziemy, kochany”, zabrał ją do domu. Był tak pijany, że w trakcie śledztwa nie był w stanie przypomnieć sobie, jak i dlaczego ją zabił. Po przebudzeniu w dniu następnym stwierdziłem, że kobieta, którą przyprowadziłem wieczorem dnia poprzedniego, leżała na podłodze z zadzierzgniętą pętlą na szyi z drutu igielitowego. Domyśliłem się, że musiałem ją zabić przez zaciśnięcie za pomocą tego przewodu.
Tak działają sprawcy psychotyczni, chorzy psychicznie, ale tak też może działać ktoś, kto na przykład jest zdeklarowanym alkoholikiem, człowiekiem, który jego możliwości kontrolowania, planowania, z, chociażby z racji działania mechanizmu uzależnienia są upośledzone. Człowiek uzależniony od alkoholu nie działa racjonalnie, w sposób planowy. Mechanizmy uzależnienia, jeśli mamy do czynienia z poważnym uzależnieniem, no, utrudniają to w, w poważnym stopniu.
Alkohol jest, rozbudowywuje osobowość, obnaża to, bo te wątki rozdwojenia i inne, one są obnażeniem. Są jakby już anatomicznie powiedzieć podkorowe. Człowiek intelektualny, człowiek no, racjonalny, no, działa pod kontrolą rzeczywiście sfery intelektualnej. Mózgowia w zakresie kory, szarymi komórkami. A tracąc ten wątek kontroli, no dochodzi do rzeczywiście pewnych cech, które tkwią w, w sensie, no, nie chcę mówić animalnym, bo zwierzęta się lepiej zachowują pod dyktatem, prawda, instynktów, ale często właśnie instynktowne wypaczenia plus wyobraźnia. Jest melanż się zrobi w głowie takiego człowieka.
Był taki wypadek, że właśnie wychodzący do pracy rano zastali nagą, zupełnie nagą kobietę siedzącą na schodach. Ona bardzo prosiła, żeby ją wypuścić, bo drzwi na noc były mm, zamykane. I okazało się potem, bo oni jak zaczęli przeczesywać to całe, te wszystkie, wszystkie prostytutki, bo potem jedną za drugą tu już milicja brała i przepytywała, że któraś z nich tutaj cudem uniknęła śmierci. Mianowicie on ją tu sprowadził, związał, podobno zakneblował, ale był tak upity, że nie, nie miał siły ją zamordować. Usnął, a ona jakimś cudem się wyswobodziła i otworzyła drzwi i zeszła na dół, ale nie mogła wyjść z tej kamienicy, bo kamienica była zamknięta. Więc skorzystała z tego, że jej otworzyli te drzwi i uciekła, ale nie zgłosiła tego wypadku też policji. Bo była, gdyby była zgłosiła, to byłoby to dużo wcześniej wyszło i uniknęłoby się prawdopodobnie dodatkowych ofiar.
Maj tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. To czwarte zabójstwo i kolejna, przygodnie poznana na ulicy kobieta, której zaproponował gościnę. Tym razem ofiara przeczuwała niebezpieczeństwo. Kiedy poczuła straszliwy zapach, chciała wyjść z mieszkania.